Jak obiecałem, wracam do tego, co i mi, i wam sprawia największą przyjemność, czyli kolejne opowiadanie z morałem. A morał jest taki, że Ator pieprzy głupoty. I nigdy lek, nawet najskuteczniejszy, nie może być alternatywą dla szczepionki jako sposób walki z pandemią. Aha, jeśli nie słuchaliście vloga o tym, co dalej z powieścią, to nie wiecie, że niniejszy tekst jest kontynuacją innego, co do którego musicie wiedzieć tyle, że w tym świecie nastąpiło dwa razy pstryknięcie rękawicą nieskończoności i najpierw połowa ludności wyparowała, a potem została przywrócona po 5 latach. Ale oczywiście zachęcam do zapoznania się z poprzednimi częściami, które wyjadą w karcie i stworzą playlistę Czy Thanos miał rację. Mijały miesiące. Bajzel, jaki powstał w przestrzeni publicznej w związku z tym, że prawa własności nieruchomości, jak i majątku ruchomego należących do osób, które zniknęły, teraz musiały być przywrócone, a w wielu przypadkach nie tylko zmieniły one właścicieli, ale i zostały przebudowane czy wyburzone. Na szczęście większość została przejęta przez rząd światowy w formie pustostanów i wciąż oczekiwała na decyzję w kwestii nowego planu zagospodarowania przestrzennego, dzięki czemu mogło zostać to zwrócone dawnym właścicielom po tych 5 latach. Nie było też większych kłopotów z pojazdami, które w większości nie zostały zezłomowane czy zniszczone przez wandali i złodziei, ale stały dalej na wielkich, strzeżonych parkingach i po udowodnieniu własności oraz przejściu przeglądów technicznych i wykupieniu ubezpieczenia sukcesywnie wracały do swoich właścicieli. Spowodowało to jednak ogromny problem. Infrastruktura drogowa, która powstała przez ostatnie kilka lat, nie była przygotowana na przyjęcie tylu pojazdów i wypadki drogowe stały się istną plagą. Dlatego Ministerstwo Ruchu Drogowego postanowiło zająć się tym tematem jak najszybciej. Minister Favro rozsiadł się wygodnie w fotelu i jak to miał w zwyczaju, jedynie skinął na swojego asystenta, żeby ten przedstawił temat posiedzenia, a sam przymknął oczy i zastygł w wyrazie wielkiego skupienia i przysłuchiwał się propozycjom delegatów. Jak dla mnie największym problemem jest natężenie ruchu na głównych węzłach komunikacyjnych w godzinach szczytu. Trzeba wprowadzić obostrzenia. W ciągu minuty na autostradę będą mogły wjechać tylko 4 nowe pojazdy, bo mniej więcej tyle ich w tym czasie wyjeżdża.
Do tego wyznaczyć widełki co do rozwijanej prędkości, zarówno minimalnej, jak i maksymalnej, tylko tak zapewnimy sobie pełną i nieprzerwaną przepustowość każdej drogi. I jak, kolego, wyobrażasz sobie kontrolowanie tego wszystkiego? Na każdej bramce ustawisz policjanta, czy zaprojektujesz jakiś mega skomplikowany system sygnalizacji świetlnej, bramek i fotoradarów oraz oprogramowanie sterujące tym wszystkim? Bo wiara w to, że ludzie tak po prostu będą przestrzegać tych wszystkich nakazów i zakazów, tylko dlatego, że jako rząd ogłosiliśmy takie rozporządzenia, jest po prostu śmieszna. Wbrew pozorom, ale tak. Obywatele słuchają władzy. Przynajmniej większość. Zwłaszcza jeśli rozumieją, że to dla ich dobra. Ale to oznacza totalitaryzm, a takie systemy źle kończą. Coraz więcej osób zacznie łamać obostrzenia dla samej zasady. Nie tylko krzywdząc siebie, ale i innych. A ostatecznie pociągając za sobą wystarczająco duże masy, aby doprowadzić do buntu i rewolucji. Czyli krótko mówiąc, jedna wielka tragedia. To już lepiej pogodzić się z nielicznymi ofiarami i poczekać, aż kwestia się sama wyreguluje. Minister odchylił się w tył na fotelu, spojrzał w sufit, głęboko odetchnął, ale nic nie powiedział. Wrócił do pierwotnej pozycji, poprawił się w fotelu i spojrzał wymownie na Wertyksa, bo wiedział, że ten chłopak, choć młody i bardzo nieśmiały, miewa wspaniałe pomysły, ale sam z siebie żadnego nie przedstawi. To introwertyk, osoba bardzo mocno pogrążona we własnych myślach i umiejąca dzięki temu przetrawić wszystko, nie ruszając się ze świątyni swojego umysłu, gdzie czuje się bezpiecznie i swobodnie. I o ile opuszczanie swojej strefy komfortu wymaga od niego dużego wysiłku, to czasem trzeba go do tego zmusić z korzyścią dla wszystkich. Wertyks przełknął ślinę, odchrząknął i zaczął mówić. Moi drodzy, myślę, że podchodzicie do sprawy od złej strony. Próbujecie panowie znaleźć lekarstwo na tę sytuację, a to w zasadzie nic nam nie daje. Potrzebujemy nie lekarstwa, ale szczepionki. Problem musi nie tyle zostać zlikwidowany, co całkowicie usunięty. Powinniśmy uderzyć w przyczyny, a nie w skutki. Jeśli doprowadzimy do sytuacji, w której znikną same wypadki drogowe, nie będziemy musieli leczyć.
Ale ja się w pełni zgadzam i dlatego proponuję ograniczenia w ruchu. Jak nie ilościowe, to chociaż ograniczenia prędkości. To będzie rozwiązanie, które zabezpieczy nas przed rozwojem tej plagi. Nie. To co najwyżej ją wyhamuje. A nie o to nam chodzi. To co chciałbyś, aby się stało? Rozbudowa szpitali i bazy helikopterów medycznych, aby ofiary wypadków nie ponosiły konsekwencji? To się nie uda. Zawsze mogą być jakieś powikłania, a do tego jakiś na szczęście niewielki procent nie przeżywa takich wypadków. I dlatego musimy interweniować na innym poziomie. I nie próbować sprawić, aby skrzyżowania w maksymalnie małym stopniu generowały kolizje, ale usunąć z tego równania te skrzyżowania całkowicie. Jak niby można usunąć skrzyżowania? To nie będzie łatwe, ale sukcesywnie stosowane w końcu będzie mogło zostać zrealizowane w pełni. W miejscach, gdzie mamy mniejszy ruch, trzeba budować ronda, a tam, gdzie jest większy, wielopoziomowe wiadukty w taki sposób, żeby tory ruchu pojazdów się nie przecinały, a pasy ruchu o przeciwnych kierunkach nie stykały się ze sobą. Minister Favro nieznacznie podniósł rękę, co sprawiło, że wszystkie oczy zwróciły się w jego kierunku, oczekując, aż coś powie. Ten jednak nie odezwał się ani słowem, a tylko bardzo powoli zaczął rytmicznie klaskać w dłonie. Całe zgromadzenie to podchwyciło i aplauz było słychać w całym budynku. Niedługo później przygotowano odpowiednie projekty i zaczęto je wdrażać. Remonty i budowy nowych dróg były nieco uciążliwe, a nawet spowodowały kilka wypadków, ale to był niewielki promil, wręcz pomijalny. Z pewnością stanowiący skutek uboczny w 1000 razy mniejszym stopniu niż brak działania i pozwolenie na powrót do poprzedniego stanu. Z dnia na dzień coraz więcej skrzyżowań stawało się bezkolizyjnych i w kolejnych regionach ilość wypadków zaczęła drastycznie spadać. Dlatego coraz bardziej przyspieszano tempo prac, aż po 2 latach od pamiętnego spotkania w ministerstwie populacja planety praktycznie zapomniała, czym jest wypadek drogowy. Po latach miało się okazać, że nowe pokolenie nie potrafiło nawet zrozumieć, czym w ogóle były, gdy uczyły się w szkole, czy słyszały od swoich rodziców i dziadków na ten temat. A dzień, w którym eradykowano wypadki, był świętowany co roku. Nie chce mi się komentować, jak głupie jest stwierdzenie Atora, że powinniśmy pracować nad udoskonaleniem leków lub wynalezieniem nowych, zamiast robić co w naszej mocy, aby jak najszybciej i jak najwięcej ludzi wyszczepiono.
Analogia do różnicy między uciążliwością remontu drogi a potencjalną śmiercią w wypadku też powinna mówić sama za siebie w kwestii ewentualnych odczynów poszczepiennych. Nawet jakby były rekordowo wielkie, to i tak mniejsze niż po przechorowaniu. Nie wspominając o tym, że w zależności od kraju śmiertelność wynosi od dwudziestu kilku do ponad 90 osób na 1000 zachorowań, a póki co na skutek szczepień szczepionką firmy AstraZeneca, o czym było głośno i wiele osób chciało bojkotować, jeśli nie szczepienie jako takie, to przynajmniej ten jeden preparat. Zmarło 3 osoby. Z tym, że nie na 1000, a na milion dawek. Znaczy w zasadzie 999 997 dawek, bo te 3 osoby zmarły po pierwszej, a cała reszta zbadanej grupy przeszła z powodzeniem również drugą dawkę, kończąc w zdecydowanej większości z dwudniowym bólem ramienia, kolejna grupa w ogóle bez objawów i nieliczna z lekkimi objawami, głównie bólem głowy lub brzucha oraz biegunką. Czyli w najlepszym razie COVID-19 zabija 8,5 tysiąca razy częściej niż szczepionka. Przy czym w najlepszym razie oznacza wzięcie drugiego od dołu pod względem śmiertelności kraju, czyli Niemiec, z których też pochodzą te 3 śmiertelne przypadki dotyczące szczepionki AstraZeneca. I nie będę wchodził w kwestie dodatkowych czynników, czyli stanu opieki zdrowotnej, chorób towarzyszących, czy tego, że zakrzepy, które nastąpiły po szczepionkach AstraZeneką, występują naturalnie w od 2 do 5 przypadkach na milion i mogły być zupełnie przypadkowe i niezwiązane ze szczepieniem. To i tak rozstrzał ryzyka jest tak ogromny, że ten jeden argument wystarczy. I jak już jesteśmy w temacie, to jeszcze jeden absurdalny argument Atora, że szczepionkę dali nam za szybko i powinni ją najpierw gruntownie i długo przebadać. Czy ty, człowieku, sumienia nie masz? Wolałbyś, żeby przez kolejne kilka lat badano preparat i w tym czasie umarły miliony ludzi? To chyba oczywiste, że szczepionka od samego początku była tak wielkim priorytetem, że wszystkie procedury maksymalnie przyspieszono, a na pracę nad preparatem przerzucono wszystkie możliwe siły przerobowe i zamiast narzekać, wypadałoby skakać z radości, że udało się to opracować aż tak szybko, co jest fenomenem w historii ludzkości. Nie mówiąc o tym, że nad podobną szczepionką pracowano już w zasadzie od 2002, po epidemii SARS, dopracowywano po 2012 po epidemii MERS i mając to doświadczenie, przy kolejnej wersji wirusa z podobnej rodziny bardzo szybko wykorzystano tamte badania do opracowania szczepionki dosłownie w ciągu kilku tygodni. Ryzykując wiele śmierci, najpierw testując to zgodnie z procedurami, najpierw w pierwszym etapie czysto mikrobiologicznie, potem na zwierzętach, potem na wąskiej grupie ochotników, a na koniec na grupie szerokiej, w ten sposób przechodząc przez wszystkie 4 etapy z 5 wymaganych do dopuszczenia preparatu. Nie w 2 lata, jak to zwykle bywa, a w około 4 miesiące. Dlaczego 4 z 5, a nie wszystkie 5? No cóż, piąty etap to właśnie dopuszczenie do stosowania i nadzór nad tym, jak kształtuje się odporność populacyjna i ewentualnie modyfikując preparat. I ten etap zakończył się w całej historii medycyny tylko dla jednej szczepionki. Tej dla ospy prawdziwej. Bo to jedyna choroba całkowicie usunięta ze świata, na którą już się nikogo nie szczepi, bo po prostu nie trzeba. Cała reszta preparatów, którymi szczepi się ludzi, ale też trzodę chlewną czy bydło, nadal jest na piątym etapie badań. Dobra, ciśnienie zeszło i w końcu wyrzuciłem z siebie to, co mnie boli w antyszczepionkowej między wierszami postawie Krzyśka Woźniaka z kanału Wideoprezentacje, znanego szerzej jako Ator. Żeby nie było niedomówień, szanuję bardzo tego człowieka, zwłaszcza za materiały o ekonomii i analizy polityczne w kwestiach prawno-podatkowych, bo to zdaje się jest dziedzina, w której Krzysiek ma wykształcenie. A pod tym względem bardziej ufam chyba tylko w autorytet doktora Mentzena z takich bardziej znanych mi osób. Ale na medycynie czy fizyce to się, chłopie, kompletnie nie znasz i się nie wypowiadaj. Tak samo jak ja się nie wypowiadam o sporcie czy wojskowości. Chociaż nie. Bo byłbym lekkim hipokrytą jednak w pewnym sensie. Nie wypowiadaj się w tematach, o których nie masz pojęcia, chyba że poprzedzisz to researchem. Ja też niby się nie znam na szczepieniach, ale poświęciłem wiele godzin, żeby się znać. Swoją drogą polecę autorytety, które jeśli nie z samego wykształcenia zasługują na posłuch, to przynajmniej doczytały wielokrotnie więcej niż ja i w lepszych źródłach. Udajcie się po informacje o szczepionce na kanały Uwaga, Naukowy Bełkot, Okiem Chemika oraz Nauka to lubię. Dwóch kolesi z doktoratami i podwójna pani magister z chemii i farmacji.
Raczej wiedzą, co mówią. I w sumie mam jeszcze jeden temat, który dotyczy pani Agnieszki z Okiem Chemika i Atora. Czyli prośba o napisanie w komentarzu jakiegoś określonego słowa czy frazy, aby pokazać, że obejrzeliście do końca. Tylko nie rozumiem, jaki to ma sens. W statystykach YouTube'a da się sprawdzić, ile osób obejrzało do końca, czy zobaczyć wykres, w którym miejscu jaki procent widzów rezygnuje z dalszego oglądania. Chyba że chodzi o podbicie ilości komentarzy pod filmem. Wiecie co? Jak obejrzeliście do końca, to napiszcie w komentarzu Ballada ptaków i węży. Subujcie, komentujcie, udostępniajcie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do usłyszenia.